Arleta Zalewska.
Że wszystko jest naprawdę w naszych rękach.
Tak Donald Tusk stara się wykorzystać moment. Lider Platformy dołączył do spotkania Rafała Trzaskowskiego i kandydatów Koalicji Obywatelskiej w Otwocku, gdzie tydzień temu
Ale co zrobiłam złego?
policja zatrzymała i wsadziła do radiowozu posłankę Kingę Gajewską po tym, jak wzięła udział w spontanicznej kontrmanifestacji do wiecu premiera Mateusza Morawieckiego. Dziś do tej historii wrócił i Tusk, i Trzaskowski.
Najbardziej istotne jest to, że dzieci Kingi muszą patrzeć na to, jak ich mama jest wrzucana do policyjnego samochodu, bo upomina się o swoje najważniejsze prawa.
Wiecie, ile razy policjanci do mnie podchodzą i mówią na ucho, trzymajcie się, to naprawdę my, my chcemy być z ludźmi, nie przeciwko.
Po incydencie w Otwocku ktoś zniszczył plakaty, a na skrzynkę mailową posłanki jacyś ludzie wysłali groźby dotyczące jej i jej rodziny. Większość jest zbyt wulgarna, by je w ogóle cytować.
Telewizyjnym. Tchórzą przed normalną debatą. Trzymaliście mnie za ręce.
Gajewska złożyła zawiadomienie do prokuratury, ale dziś uważa, że jej historia, niezależnie czy ktoś popiera Koalicję Obywatelską, czy też nie, to czynnik mobilizujący szczególnie kobiety, by do wyborów pójść.
Urodziłam trójkę dzieci i jak większość kobiet po prostu się bólu nie boję. I na pewno mnie nie przestraszą ani, ani hejtem, ani mailami, ani zrywaniem plakatów i no, wierzę, że to są trzy tygodnie, a później wrócimy do normalnej debaty.
Do tego incydentu doszło dziś w Opolu Lubelskim.
Nagrywam, żeby był dowód na policję.
Nagranie zrobił kandydat trzeciej drogi, który obok kandydatki z Koalicji Obywatelskiej na targu rozdawał mieszkańcom swoje materiały wyborcze.
Bardzo szybko, bardzo szybko uciekł. Dostał informację, że jest
Zostałam napadnięta przez nieznanego człowieka, który rzucił się na mnie z rękami, zaczął mnie szarpać, zaczął mi grozić, mówić, że takich jak my powinno się
Posłanka zgłosiła sprawę na policję.
Dzisiaj przeszliśmy na inny poziom. Ja po raz pierwszy, szczerze powiedziawszy, zobaczyłem faceta, który z łapami rzuca się na kobietę.
Premier Mateusz Morawiecki był dziś między innymi na spotkaniu z mieszkańcami w Kraśniku.
Panie Tusk.
I tak jak w czasie większości takich wystąpień, premier dużą część poświęcił właśnie Donaldowi Tuskowi.
Ten Tusk ma coś wspólnego z Niemcami jednak, nie uważacie? Dużo, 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 rzeczywiście.
Mateusz Morawiecki nie odniósł się do tego incydentu z piątku, ze Świdnika, gdy na scenę próbowała wejść dwójka aktywistów klimatycznych z transparentem informującym o tym, że Mateusz Morawiecki nie spełnił obietnicy dotyczącej ocieplania domów. Wtedy premier skomentował to tak.
No niestety nasi przeciwnicy polityczni wybrali taką formę protestu, wybrali takie prowokacje.
Nie jest to prawda. Wszystkie nasze protesty zawsze są pokojowe. E, przyszliśmy tam zamanifestować e, nasze racje.
To jasne, że Służba Ochrony Państwa w takich sytuacjach musi działać. Ale po chwili jasne było też, że to aktywiści, którzy takie akcje protestacyjne organizują od lat.
W innych partiach politycznych. Dzień dobry. Proszę zostawić, proszę do...
Także na wydarzeniach z udziałem Donalda Tuska. Arleta Zalewska, Fakty.
Śmiało może pani wziąć.